Hej, dzisiaj gramy w Galcon dwa, ja jestem Tomusz kropka P L. No dobra, play. Tak, dobra. Gram pod nickiem Malkowo. Yy, to sobie dołączymy tutaj. A, dobra, no to nie. No to dołączymy, nie wiem, tutaj mm, Teams. Tu może będzie wolne. Jestem, jestem, start. Dobra, gramy. To jestem ja. Szybko zajmować, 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 zajmować. Tu, tu, tu i tam jesteśmy. Szybko, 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 szybko. Dawać tu, dawać tu, dawać tu. Nie, przegrałem. No kurczę. No, gra jest dosyć trudna. Strategiczna. Chciałem powiedzieć, że wszystkie serie zostały anulowane oprócz Counter-Strike'a, Galacona dwójki i Untundera. No, przegraliśmy. Dobra. Aha. No to dajemy tradycyjnie na bazę przeciwnika. No i go wykończymy. O nie! Moi w ogóle mnie pozostawili bez obrony. Bez sensu. Przegraliśmy. Chociaż nie. Tutaj nasi dają sobie radę. Pozostawili mnie pastwę losu, żeby oni mogli wygrać. I raczej chyba wygramy.
Mhm. Fioletowy rośnie w siłę. Znaczy tutaj zapuszcza daleko kolonie swoje. A nie, wszystko daje do jednego i ten tak wygrywa. I już tylko z ten. O, nie byłem jedyny, który przegrał w gorszym teamie. To Polska. A my tu gramy. Sobie się osadzimy przy... O! Idę do bazy przeciwników. Dajesz, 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 dajesz. Ojej, beznadziejnie mi idzie. No właśnie. Przegraliśmy. Mhm, dobra. Gramy sobie. No cóż, jeśli ktoś chce zagrać ze mną, chętnie z nim nagram filmik. I... No nie wiem, no. Z Ateuszem Pro siedem może będę nagrywać filmy z Untundera. Ale musimy ogarnąć serwy. Jak to ogarniemy, to... Kurczę no! Uciekać, uciekać, uciekać. Szybko dawać tam. Żyj. Dawać szybko, moi. Proszę, daj mi jakąś planetę. Żebym żył. Żebym mógł się rozwijać. Słabo to widzę. Mm, bo już przegraliśmy. No i byłem najgorszy. Yy, myślę, że sobie... No właśnie. I idziemy i tutaj zagramy. I gramy. Niedawno rozpoczęte to ja.
Szybko przejmujemy to. Jest! Mamy tutaj kolonię. I rośniemy w siłę. Tylko żeby nas nie zaatakowali. Ten tutaj bot. Okropny. Chciałbym powiedzieć, że długo nie nagrywałem i przepraszam za to, no ale cóż. Takie czasy. Dobra, skąd teraz wyślę wojska? Dużo wojska musi wysłać skądś. Tu się toczy walka i tu teraz bijemy tak chamsko. Niech on skończy i niech oni wyślą. Hmm. To będzie tylko przyczółek, żeby walczyć z nami. Dobra, walcz, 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 walcz. Nie pojedziemy go? Dobra, teraz szybciej się rozwijamy. O wiele szybciej. I chyba przegramy to. To też jest nasze. Tak, żyjemy. Nie żyjemy. Ale byłem ostatnim przeciwnikiem, znaczy ostatnim zawodnikiem. Graczem, jak kto woli. Mm, dobra. Kończymy filmik. Dobra. Ja się żegnam, wiem, że słaby filmik, ale cóż. No to...